E, witajcie, kochani. E, nie wiem, czy nie będę musiała w trakcie nagrywania się ewakuować, bo nad nami jakby zimna chmura. Mm, także, y, chciałam Wam, e, dzisiaj, mam dzisiaj dla Was trochę wiadomości z Włoch, bo jest specjalny dzień, e, dwudziestego piątego kwietnia, czyli Festa della Liberazione. Za chwilę o tym powiem. Na wstępie bardzo chciałam podziękować bardzo miłej pani, od której dostałam kartę, e, z pięknymi kwiatkami i bardzo, bardzo dziękuję. Mm, bardzo jestem wdzięczna, bo za każdy wyraz sympatii, za każdą pomoc naprawdę jestem wdzięczna. A tym bardziej, że sytuacja jest bardzo trudna, a jednocześnie <laughs> mam podrzutki już dziesięciodniowe. Ktoś podrzucił w torbie z Biedronki dwa psie noworodki. Wiem tyle, że są czarne, braciszek i siostrzyczka, i zapowiadają się na duże psiaki. Także po prostu, <laughs> no cóż, muszę myśleć, jak je dobrze odchować. Dobrze, kochani, chciałam Wam powiedzieć, dlaczego dwudziestego piątego kwietnia jest to specjalny dzień we Włoszech. Otóż y, święto wyzwolenia, bo tak należy tłumaczyć, Festa della Liberazione, jest obchodzona w rocznicę dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy to o, o, dwa tygodnie przed zakończeniem wojny doszło do powstania przeciwko resztkom, niedobitkom faszystów. Trzeba przyznać, że podczas wojny, w późniejszych latach wojny, konflikt pomiędzy komunistami i faszystami po prostu był bardzo silny. Istniała wtedy partyzantka lewicowa, tak zwana Resistenza. Niestety miało miejsce wtedy wiele bardzo, bardzo smutnych wydarzeń. Mam nadzieję, że będzie okazja, aby Wam o tym powiedzieć, żeby wytłumaczyć dobrze, jaka była sytuacja. I trzeba przyznać, że właśnie ten dzień stał się symbolem walki z totalitaryzmem, w przypadku Włoch z faszyzmem.
I w tej chwili właściwie bardzo trudno sobie wyobrazić, co to oznaczało. Aczkolwiek, jak mówił towarzysz Stalin, że jeśli coś wam się nie podoba, to określajcie to jako faszyzm. I w tej chwili ten faszyzm stał się takim straszakiem. Właściwie stwierdzenie, że obowiązkiem każdego jest stać się, być antyfaszystą, chociaż faszyzmu już od bardzo dawna nie ma i właściwie niewiele osób wie, co to naprawdę oznaczało. Natomiast ja sama też zetknęłam się z ludźmi i byłam po prostu zaszokowana, którzy na przykład Mussoliniego wspominali, no bynajmniej nie w sposób całkowicie negatywny. Kiedy pytałam, jak to możliwe, biorąc pod uwagę, że prześladowania były straszne jak zawsze podczas totalitaryzmu, mówiono mi, no bo na przykład w rejonie Rzymu, w rejonie, w którym mieszkałam, a mianowicie w okolicach tak zwanego Agropontino, przed wojną znajdowały się ogromne bagna i właśnie w okresie międzywojennym te bagna osuszono i tam znalazły się wspaniałe uprawy, a były to okolice malaryczne. Także nie ma się co dziwić, że niektórzy ludzie upraszczają dyskurs w ten sposób. Wyda- mogłoby się wydawać, że to są wszystko dyskusje, które dotyczą minionej epoki i powinny być rozpatrywane z pewnej perspektywy dziejowej. Natomiast okazuje się, że wcale tak nie jest, że towarzysz Stalin miał rację, że do dzisiaj, jeśli coś się komuś nie podoba, to odwołanie się do nazwanie tego właśnie faszyzmem jest dalej aktualne. I właśnie we Włoszech trwa ogromna dyskusja związana z wystąpieniem niejakiego pana Antonio Scuratiego, nikomu nieznanego socjologa i raczej nieobdarzonego wielkim talentem pisarza, którego podobno radio poprosiło o napisanie wystąpienia, które miałoby po prostu być przedstawione właśnie w dniu dzisiejszym. No cóż, mniej więcej, żeby to skrócić, wysłuchałam całego tego przemówienia, muszę przyznać, nudne, bezbarwne i jedyną, jedynym właściwie tematem, który powiedział, to stwierdzenie, że aktualny rząd jest właśnie rządem faszystowskim.
No cóż, nie poszło to w radiu, co wywołało ogromną falę sprzeciwów, jaka to jest straszna krytyka. Nie poszło to po prostu, bo było nędznie napisane, źle napisane, a poza agresywną tezą, która nie była w żaden sposób poparta chociażby faktami, było to po prostu bez sensu. Natomiast mówi się właśnie o potrzebie podkreślenia, iż jest się antyfaszystą w chwili obecnej. Ja tutaj mam dla Was bardzo ciekawy materiał, to jest fragment przemówienia pana prezydenta Włoch Sergio Mattarelli, który wygłosił to przemówienie w miejscowości Vittorio Veneto podczas obchodów właśnie święta wyzwolenia w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Zwróćcie uwagę, co to za data. I postaram się, po prostu mam włoski tekst, więc będę bezpośrednio tłumaczyć, przepraszam. No, nie, nie mogę tego, nie mogłam tego napisać wcześniej, a chciałam po prostu dzisiaj ten materiał nagrać. A więc to jest materiał, który, tekst, który został wygłoszony w, na rok przed zarazą. dwudziestego piątego kwietnia widzi postać Włoch, które odrzucają wojnę i zajmują się intensywnie walką o pokój. Włochy, które odwołując się do wysokich ideałów epoki Risorgimenta, czyli jest to okres powstań, jest to okres odbudowy włoskiej niezależności, walki z okupantami. I od tego czasu właśnie Włochy zajęły swoje miejsce wśród narodów demokratycznych i wolnych. Włochy, które kładą, opierają swoje fundamenty na godności ludzkiej, na respektowaniu praw politycznych i socjalnych, na równości osób, na współpracy między narodami i także na zaprzeczeniu, odrzuceniu rasizmu i wszelkich dyskryminacji. Nie było tak w dwudziestoleciu faszystowskim, międzywojennym. Nie było wolności opinii, wolności wypowiedzi, wolności myśli.
Zostały zniesione wybory, zakazane opozycyjne pisma i partie opozycyjne. Ci, którzy przeciwstawiali się systemowi, byli bici, wtrącani do więzień, zmuszeni do opuszczenia kraju albo mordowani. Nikomu nie wolno było posiadać własnego, własnych poglądów. Trzeba było ślepo wierzyć. Wierzyć w sposób bezkrytyczny i absolutny słowom, opiniom i zdaniu reżimu, jego kłamstwom i jego perswazyjnej propagandzie. Trzeba było być posłusznym także rozkazom najbardziej pozbawionym sensu i okrutnym. Rozkazom, które przede wszystkim nakazywały nienawidzić. Nienawidzić Żydów, dysydentów, a także obcych krajów. Obsesja wroga zawsze i wszędzie, głupia, głupie przekonanie, że wszystko można rozwiązać za pomocą siły lub przemocy. I przede wszystkim trzeba było walczyć. Nie aby się bronić, ale żeby atakować. Atakować i zabijać, aby podbijać i ujarzmiać. Całe pokolenia młodych Włochów były wysyłane na śmierć, źle uzbrojone i źle wyposażone, do Grecji, do Albanii, do Rosji, do Afryki, tylko po to, aby zaspokoić y, szaloną potrzebę dominowania i władzy w, we współpracy z jednym z najbardziej okrutnych reżimów, jakie zna historia, nazistowskim. To nie były te same ideały, dla których umierali młodzi Włosi w czasach Risorgimenta i podczas pierwszej wojny światowej. Historia uczy, że kiedy narody zamieniają własną wolność za obietnicę opieki i porządku, wydarzenia zawsze przebieg- zawsze są tragiczne i destrukcyjne. I tyle Sergio Mattarella. Przepraszam, bardzo ciężko jest tak tłumaczyć z tekstu bezpośrednio, ale myślę, że to jest bardzo istotne przemówienie. Pamiętajmy, rok przed wszystkim, przed zamknięciami, przed wprowadzaniem, wprowadzeniem sanitaryzmu. I tego nie można zapomnieć. Dzisiaj znów ten sam prezydent, który mówił, że odmowa eliksirowania nie jest, nie przysługuje jako wolność jednostki, w tej chwili mówi, że wolność jest jak powietrze, to powiedział dzisiaj. No cóż, właściwie jak mówię, coraz więcej Włochów ma otwarte oczy, coraz więcej Włochów zadaje niewygodne pytania. Zadają te pytania właściwie coraz szerzej. Tutaj przede wszystkim taki ukłon przed dwoma eurodeputowanymi z Legii, przede wszystkim paniami Sylwią Sardone i Izabelią, Isabellą Tovaglieri, ale także tu należy wymienić i panów, pana Pancę, pana Ciockę. Właśnie pan Ciocca ostatnio mówił o tym, jak zamykały się obrady unijne. A wyobraźcie sobie, spędzono wiele godzin, wiele czasu, y, oczywiście czasu wysoko opłacanego, na zastanawianiu się, czy należy zakazać jednorazówek w, na przykład w hotelach, czy w transporcie, czy też nie. Ponieważ jeśli się zakaże jednorazowych opakowań, to na pewno o, uratuje się świat. I tu właśnie coraz więcej mądrych ludzi zwraca uwagę na cały bezsens obecnej struktury europejskiej, która została bardzo umiejętnie przejęta. Bardzo smutna pewna analiza na kanale Border Nights, która wykazuje, że ostatnio odebrano praktycznie wszelkie kompetencje Parlamentowi Europejskiemu, szczególnie podczas tej ostatniej kadencji, który w tej chwili nie dość, że nie ma inicjatywy ustawodawczej, to właściwie no, stał się raczej biurem lobbystów i nawet gdyby zmienić całkowicie jego skład, to i tak nic nie poradzi, dlatego że obecna grupa trzymająca władzę, bardzo dobre określenie, tak zdoła-, zdołała się zabezpieczyć, że jakiekolwiek zmiany po prostu nie wpłyną na ich działanie. I tu warto jeszcze przypomnieć to, co pan Czokaras jeszcze podkreślił, że Europa, jeśli tutaj możemy mówić o jakimkolwiek, no jak powiedzieć, negatywnym wpływie na, na środowisko, to jest siedem procent całej, całej światowej, powiedzmy sobie, no, produkcji produktów niekorzystnych. A pozostałe dziewięćdziesiąt trzy procent to jest reszta świata. Jednocześnie zamykając, niszcząc własną y, gospodarkę, y, otwiera się na gospodarkę z tych właśnie pozostałych krajów. Bo w tej chwili y, zniszczono już praktycznie europejski przemysł, w tej chwili usiłuje się zniszczyć europejskie rolnictwo, y, stwierdzając, że y, może je zastąpić import z obcych krajów, które oczywiście żadnych norm nie przestrzegają, przez to są konkurencyjne, ale na tym ktoś zarobi. Też bardzo ciekawe wystąpienie pana Rinaldiego, który właśnie powiedział, że tym, kto przegrywa w chwili obecnej, jest przede wszystkim wolność. W tej chwili wolność zastąpiła reglamentacja i biurokracja, które kosztują ogromne sumy i które niszczą w tej chwili już właściwie nie ma, żądając coraz więcej, kiedy jest to po prostu niemożliwe, bo w tej chwili praktycznie jak się podsumuje, niektóre podatki są wyższe niż płace. I do tego się doszło. Według pana Rinaldiego, Antonio Marii Rinaldiego, podstawą jest przede wszystkim odwołanie się do wolności, do lokalnych rozwiązań, które są dużo lepsze niż rozwiązania globalne. Jak wyglądała gospodarka globalna, można się przyjrzeć temu, jak to było za czasów Związku Radzieckiego. Także też Fausto Carotenuto z kolei podkreślił, że właśnie ludzie niewybierani mają władzę, podczas gdy ci, których my wybieramy, władzy nie, nie, nie mają. I tutaj, no cóż, brzmi to trochę przerażająco, ale myślę, że warto o tym wiedzieć. Aczkolwiek mam dla Was także i dobrą wiadomość, a mianowicie pan Florian Philippot, który jest liderem francuskiej partii Les Patriots, Był jednym z sygnatariuszy wniosku do prokuratury z, podejrze- z, z prośbą o zajęcie się podejrzeniem popełnienia przestępstwa przez panią Urszulę WonderWoman. I tutaj, jak wiecie, także pan przyłączył się do wniosku, który pierwotnie włożył pan Fryderyk Baldain, lobbysta belgijski. Zostało owe doniesienie złożone przed prokuraturę w Liege, który podjął śledztwo, ponieważ przestępstwa popełnione, takie jak między innymi korupcja, są ścigane przez prawo belgijskie. Oczywiście trwało bardzo dużo dyskusji, były próby ukręcenia głowy całej sprawie, jednak w tej chwili już wiemy, że na siedemnastego maja została wezwana pani von der Leyen do stawienia się przed sądem w Liege. Wiemy już, że śledztwo zostało opisane na, w ramach tysiąca ośmiuset stron dokumentacji i zdaniem śledczych uzyskane dane wystarczają do postawienia owej pani w stan oskarżenia. Będą przesłuchiwani świadkowie, między innymi też pan Philippot został wezwany do przedstawienia swoich, ujmijmy to, roszczeń i jednocześnie ujawnił on, że zwrócił się do niego adwokat pani WonderWoman, który proponuje polubowne załatwienie sprawy. Chyba tego nie trzeba komentować. Jak wam mówiłam, jest to dobra wiadomość i warto nad nią się zastanowić. To jest tyle, co wam dzisiaj chciałam powiedzieć i myślę, że właśnie taki dzień jak święto wyzwolenia powinien nas skłonić do myślenia. W Polsce nie mamy właściwie podobnego święta, a warto byłoby, chociaż nie mamy takiej przeszłości jak Włosi i nie musimy się jej wstydzić, aczkolwiek słyszałam już różne wersje i, i doskonale o tym wiemy. To dzisiaj wszystko. Włosi świętują, mają długi weekend, niedługo długi weekend w Polsce. Ja życzę wam, żeby powróciła wiosna i życzę po prostu pogody ducha. Spokojnego wieczoru, kochani.